Komentuje pan te doniesienia, które spotykali, które sugerują, że. sugerują mam nieuczciwość. Okej! Proszę państwa, gdzie jest słoik z pieniędzmi, które chowam? Gdzie jest ten słoik? Gdzie jest ten słoik, w chowam pieniądze? Gdzie jest ten słoik? Cholera, gdzie jest ten słoik, w który chowam pieniądze? Cholera, może tutaj, może tutaj, może tutaj, może tutaj. Ludzie zwariowaliście! Zwariowaliście! Oszaleliście! Polska, oszaleliście! Nie dość, że tracimy marki, straciliśmy Solidarność. Ludzie na świecie myślą, że to wszystko się zdarzyło w Berlinie. Chcecie mówić, że my chowamy pieniądze, bo was? Gdzie? Powiedzcie, gdzie chowam te pieniądze? Jurek Gorszak, gdzie je mam? Zróbcie coś dla innych, a wtedy macie możliwość mówienia o tym, co może zrobić inna osoba. My to robimy. Są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo. To jest piękny blokad, który licytujemy. A ja nazywam się Jurek Owsiak. Mieszkam w bloku. Płacę podatki, płacę ZUS. Mój Ofe, o którym się dowiedziałem, był fryzjera jest. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.